Cześć kochani, witam Was serdecznie z mojego ogródka, z mojej oazy. Dzisiaj jest przepiękna pogoda i tak sobie pomyślałam, że prześlę Wam troszeczkę słoneczka, jeżeli u Was może pada. U nas się nagle wypogodziło. Jest cudownie, nie wiem ile jest stopni, ale z dwadzieścia na pewno. Em, pozwólcie, że się przedstawię. Jak ktoś mnie jeszcze nie zna, nazywam się Izabela Pedersen i rozmawiamy sobie o, a, trudnych tematach. Em, no właśnie dzisiejszym tematem będzie mm, uzależnia-, uzależnienie od narcyza, bo ostatnim razem opowiadałam o sztuczkach narcyza i teraz pomyślałam sobie, że czas, em, żebyśmy porozmawiały, od czego się uzależniamy i dlaczego się uzależniamy. A pierwszą taką rzeczą, mm, którą narcyz nas uzależnia od siebie, jest to seks. Jest to temat, em, dosyć intymny i nie każdy na ten temat lubi rozmawiać, ale ten, kto <laughs> mnie zna już, wie, że ja lubię na takie tematy rozmawiać. Nie jest to dla mnie problemem. Dzisiaj przepraszam Was, że jestem w okularach, ale tak słońce daje, więc nie będzie tego kontaktu wzrokowego, bo, e, bo i tak byście mnie nie widzieli, bo będę bardzo mrużyła oczy. Em, wracając, e, do tematu, aha, wiosna, motory jeżdżą, nie wiem, czy słyszycie. E, wracając do tematu, em, seksu. E, seks dla narcyza jest czymś innym niż dla nas. Dla nas jest intymnością, aktem miłosnym, e, czymś intymnym. Dla narcyza jest to po prostu narzędziem, które wykorzystuje, e, do swojej gry z nami. Em, my tego na początku nie widzimy. E, dla nas jego, jego rola, jego zachowanie w momencie, w momencie intymnych, e, sytuacji odbieramy w formie, że to jest ta namiętność. Skoro on tak na mnie władczo patrzy, mm, to znaczy, że, że mnie tak kocha, bo oczywiście na początku on ci mówi, jaką jesteś wspaniałą kobietą czy mężczyzną. Oczywiście zaznaczam tutaj, że to idzie w dwie strony, bo narcyz to nie jest tylko mężczyzna, także i kobieta. Może ci, e, wyznawać, jak jesteś przystojny, piękny, szarmancki, wspaniały, dżentelmen i, em, i najwspanialsza osoba na świecie. Em, tak samo mężczyzna będzie, e, bardzo mocno adorował, e, swoją zdobycz, bo dla niego jesteś zdobyczą, nie jesteś osobą, e, czy miłością jego życia, tylko jesteś zdobyczą, dlatego że On wie, że to kiedyś się skończy, że prawda wyjdzie o nim na jaw i on będzie musiał szukać następnej osoby, ale zanim to się stanie, em, zacznie polować na ciebie i em, polowania są bardzo efektowne, on jest bardzo dobry w tym, co robi. E, seks z taką osobą jest bardzo mm, intensywny. E, zauważ em, na jego spojrzenie na ciebie, wydaje się takie bardzo em, drapieżne. Em, my to odbieramy jako pożądanie, że tak ta osoba dana tak nas pożąda. Prawda jest taka, że on tego tak nie widzi. On jest takim trochę myśliwym, który złapał sarnę. Im bardziej em, ty się oddajesz, im bardziej ty będziesz okazywała em, zainteresowanie, a nawet czasami lęk, bo narcyz ma to do siebie, że lubi eksperymentować, lubi, e, lubi namawiać cię do różnych rzeczy, na przykład jak oglądania filmów pornograficznych, em, do no może przekraczania jakichś twoich granic, których byś może wcześniej tego nie zrobiła, ale z nim to robisz, bo e, właściwie nie wiesz, dlaczego to robisz, bo jest ci tak dobrze, bo masz wrażenie, że ta osoba jest tak szczera i otwarta do ciebie, e, że tak miło się wygląda i, i idziesz na to. E, on jest w stanie to kiedyś wykorzystać em, poprzez nagrywanie filmików z tobą, em, szantażować cię, jeżeli będziesz chciała odejść, że pokaże to twojej rodzinie albo opublikuje to na necie. Em, może starać się wyśmiewać cię przy znajomych, em, em, opowiadać o waszych em, intymnych em, sytuacjach, gdzie jest to bardzo raniące, upokarzające i em, no, zawstydzające. Nie każdy ma ochotę o, e, być w takim świetle postawionym. On robi to specjalnie, żeby, żebyś była zmanipulowana i żebyś, żeby ci do głowy nie przyszło odejść, bo, bo nie chcesz zostać ośmieszony. Em, w momencie, em, w momencie zbliżenia zwróć uwagę em, na to, że ta osoba jest em, bardzo tak jakby władcza, otwarta, oddająca się mocno, ale w środku ta osoba jest właściwie pusta. To jest taki trochę robot. Na początku tego nie zobaczysz. E, zobaczysz to może po zakończeniu związku, jak to wszystko tak przeanalizujesz, to te wszystkie puzzle ci się tak poukładają, że ten kontakt wzrokowy był taki, jak wcześniej wspomniałam, drapieżny. Ten akt jest mocny, a oni są bardzo dobrzy w tym, co robią, bo <laughs> pamiętaj, że ma bardzo duże doświadczenie. Oni się bardzo skupiają na tym, co robią, bo chcą być jak najlepsi. E, bo jeżeli będzie dobry w tym, co robi, będzie najlepszy, to ty będziesz od niego uzależniona, bo pokaże ci ten, ten, ten akt tej intymności, tego pożądania, że jesteś tą jedyną, najważniejszą i że on robi to wszystko e, z tego takiego wielkiego uczucia do ciebie.
Ty w tym wszystkim się tak zagłębisz, tak w to wszystko uwierzysz, że będziesz patrzyła na niego jak w Boga i o to mu właśnie chodzi, żebyś patrzyła na niego i kochała go najbardziej na świecie i była najważniejszą, żeby był najważniejszą osobą dla ciebie. Um, są dwa rodzaje e, narcyzów. Narcyz um, somatyczny. Jest to narcyz, który jest w nałogu, um, jest w nałogu takiego eksponowania się, pokazywania się, jaki on jest wspaniały, może mieć nałóg kupowania samochodów, jest uzależniony od seksu, on musi być w świetle fleszy. Um, um, lubi um, pokazywać się z tej takiej e, najlepszej e, strony, jako um, najsprytniejszy, najfajniejszy, najbardziej, um, najbardziej taki, um, taki idol wszystkich, gdzie wszyscy go lubią, ale to jest tylko z jego płytkiego poczucia osobowości, bo tak naprawdę on w środku jest bardzo pusty i, um, i on tak jakby mm, te wszystkie te braki, które on ma w środku, on sobie tym to wynagradza, że ludzie go uwielbiają, że on ma fajny samochód, on ma fajny dom, żeby mu tego zazdrościć. On tak lubi się pokazać strasznie. To jest taki narcyz mm, achy, ochy i oglądajcie mnie, podziwiajcie mnie i kochajcie mnie. On e, będzie lubiał zabrać komuś e, coś, żeby to było jego, żeby tylko sobie udowodnić, że on to też może mieć. Em, będzie w stanie romansować nawet z twoimi koleżankami, ale nie, jemu nie chodzi o ten fakt romansowania, jemu chodzi o ten fakt, że ktoś na niego zwrócił uwagę, że na przykład kolegi żona um, zaczyna z nim flirtować, to czyli, że on jest ważniejszy od tego kolegi. To jest po prostu chęć posiadania czegoś, co nie jest moje, udowodnienia sam sobie, że jestem lepszy. Um, Narcyz drugi to jest narcyz intelektualny. To jest narcyz, który oni się bardzo różnią od siebie, bo um, ten narcyz somatyczny, on jest uzależniony od seksu i uwielbia seks, a narcyz intelektualny, on się brzydzi seksu, on właściwie tego seksu nie lubi, on, um, on bardzo lubi popisywać się swoją intelektualnością, on lubi zamknąć się w swoim świecie, nie wiem, grać czy na PlayStation, czy po prostu ma jakieś tam swoje e, upodobania.
Lubi okazywać wszystkim dookoła, że są, że oni są głupi, on jest najmądrzejszy. Bardzo, bardzo mądruje się, o, można tak powiedzieć. Najlepiej to by się bawił, jeżeli chodzi o seks, to sam z sobą. Ale jest zdolny do tego, żeby wyjść z tego swojego świata, podbudować się, znaleźć sobie ofiarę i kiedy już będzie czuł, że tą ofiarę ma, już naładuje te swoje baterie, to wtedy, to wtedy już zamyka się z powrotem w tym swoim świecie. Jeżeli chodzi generalnie o narcyza, ja mam takie wrażenie, że to, co, to, co on ma w środku, te całe emocje, bo jak wspomniałam w moich wcześniejszych filmach, um, oni mają tą taką pustkę w sobie i oni są nieszczęśliwi i, i to tak narasta bardzo w nich, kiedy oni eksplodują. I ja mam wrażenie, że w aktach miłosnych to wszystko, to ten cały bajzel, który ma w głowie, on przekłada to na seks. Dlatego jeżeli on w głowie ma um, totalną rozpierduchę, jest ciągle, ciągle ma myśli, ciągle jest coś nie tak, ciągle se próbuje udowodnić, jaki on jest wspaniały, to samo robi w momencie seksu. Te całe, całe emocje ich, ich wychodzą i, i to dlatego jest takie efektowne. Nam się to tak bardzo podoba, bo, bo nam się wydaje, że jest ta moc, tak mocno się kochamy, tak on bardzo mocno mnie pożąda, <laughs> a, a to jest błędne koło, bo on cię traktuje tylko jako narzędzie. On doskonale dobrze wie, że mm, w pewnym momencie to wyjdzie, bo on doskonale dobrze wie, co on robi. On doskonale dobrze wie, że z nim jest coś nie tak. Jeżeli sobie jeszcze nie uświadomił tego, że jest narcyzem, to widzisz, że każdy jego związek zakończa się tak samo. Nie jesteś pierwszą osobą, z którą miał taką relację i ta osoba widziała, że coś się dzieje i, i uciekła od niego. Chociaż ucieczka od niego jest bardzo ciężka, bo tak jak mówiłam wcześniej, może szantażować cię chociażby nawet takimi filmikami, czy z waszymi zdjęciami, czy twoimi zdjęciami, gdzie, gdzie byłaś rozebrana. Dlatego tu robię apel do wszystkich dziewczyn, um, no mężczyzn też, tylko że u mężczyzn to troszeczkę jakoś tak inaczej to wygląda, bo nawet jak widzę mężczyźni na Facebooku czy na Instagramie wysyłają swoje, um, swoje nagie zdjęcia i to tak jakoś kobiet jakoś to chyba już nie razi, ale kiedy wysyłasz mężczyźnie zdjęcie swojej nagości, myślisz, że to zdjęcie będzie tylko dla niego i jeżeli on by je opublikował, a na początku zawsze jest fajnie, nie wiesz, w jaki sposób się z nim rozstaniesz, nie wiesz, co się może wydarzyć i to może zawsze być wykorzystane przeciwko tobie, dlatego mm, nie róbcie tego. Nie, nie dawajcie, nie wysyłajcie. Ja nie mówię, kiedy to jest już twój mąż, partner, z którym jesteś naprawdę bardzo długo, bardzo dobrze się znacie, um, macie do siebie zaufanie i nawet gdybyście ze sobą nie byli, on by Tej osobie w życiu do głowy takie coś nie przyszło. To jest taka naprawdę zaufana osoba, to jak najbardziej, ale bo to na pewno też um, i pobudza związek i, i daje takiej pikanterii, ale jeżeli poznajecie osobę, z którą nie jesteście aż może tak strasznie długo i nagle widzicie, że um, bardzo ze sobą mocno gracie, jest, um, jest ta fajna energia i ta osoba jest taka, jakbyście um, spotkali najlepszą osobę na świecie i teraz tak, co jesteście zakochani, to idzie w bardzo szybkim tempie. Zwróćcie uwagę, że to tak troszeczkę czasami jest, że co nagle to po diable, że to za szybko leci. Niech to będzie taką, taką troszkę przestrogą i czerwoną lampką, że jak coś zdrowego ma się budować, to się buduje to w zdrowym tempie, a nie na wariata. I wracając do tematu, um, zwróćcie uwagę na ich zachowanie, kiedy jest naprawdę fajny, fajny moment intymności. Um, on na, na przykład odwraca się i, i idzie spać tak, jakby nic się nie wydarzyło. Bo dla niego tak naprawdę się nic nie wydarzyło. To był upust, to było fajnie, on się dowartościował, mm, pokazał ci, um, pokazał ci, jak ten seks z nim wygląda, a ty, um, jeżeli nawet cię namawiał do naprawdę dziwnych rzeczy, kiedy mogłaś nawet przez chwilę być troszkę przerażona, to pamiętaj, że jego to właśnie najbardziej podnieca, ten twój strach w oczach, um, że on jest dominujący, że on jest tą osobą taką um, w oczach twoich e, um, dominującą i, i że z nim na pewno, że tylko z nim te rzeczy robisz, z nikim innym tego nie robiłaś, więc czuje się wyjątkowo, on się czuje osobą wyróżnioną i to, um, i to jest to jego narzędzie, dlatego że z czasem, e, kiedy ten okres taki fajny tego miesiąca miodowego minie, zaczną się kary, gdzie on na przykład nigdy nie będziesz wiedziała, e, kiedy dostaniesz tą czułość, a kiedy dostaniesz karę, bo, bo to właśnie jest ten, bo to jest właśnie ta sztuczka ich, gdzie um, najpierw cię czymś przyciągnie fajnym, a potem będzie cię odpychał, ale to już jest dla ciebie za późno, bo ty jesteś już tak w to wszystko wciągnięta, tak ci zaczyna już zależeć, tak przynajmniej ci się wydaje, bo nasłuchałaś się, że jesteś najwspanialsza, naj, najpiękniejsza, że to tylko z tobą takie rzeczy robi, że ta intymność jest tylko z tobą taka, całe życie na ciebie, na tobie, na, na ciebie czekał, um, że Że to, co macie, to jest, e, to jest totalny kosmos i nikt z żadną osobą tego nie miał. Ty w to wierzysz i nagle to zostanie ci zabrane, em, więc ty jesteś wystraszona, nie wiesz, co się dzieje, e, chcesz, żeby było dobrze, bo uważasz, że kochasz tą osobę i zaczynasz walczyć. I wtedy on, e, osiągnął swój cel, bo już nie musi się o ciebie starać. To właśnie ty zaczynasz już za nim biegać, to tobie zaczyna zależeć. I, i, i wtedy już, już wie, że cię ma w garści i najprawdopodobniej bardzo szybko mu się znudzisz i zacznie szukać nowej swojej ofiary, która będzie tak samo jak ty byłaś na początku bardzo naiwna, o którą się musi starać, zabiegać, bo jego, bo jego bardzo podnieca ta gra właśnie tego um, na początku tej twojej nieświadomości, z kim ty masz do czynienia i, i jak ty w to bardzo fajnie wpadasz. Ale doskonale zdaję sobie sprawę, że z czasem e, prawda wyjdzie na jaw i, i, i tak cię zostawi. Także bardzo dużo dziewczyn, em, z którymi rozmawiam, właśnie podaję to jako główny em, przykład, że ciężko jest odejść, bo jest taki fajny seks. No i to jest prawda, no, seks z tą osobą jest naprawdę bardzo fajny, bo tak jak mówiłam wcześniej, pamiętajcie, że e, oni mają bardzo dużo partnerek, więc mają bardzo dobre doświadczenie. Chociaż może ci mówić, że nie ma dużo, że nie miał dużo partnerek, to jest kłamstwo, bo narcyz żyje z kłamstwa. Jeżeli wychodzisz, jeżeli uda ci się wyjść z tego związku, jest ci ciężko, no bo tak jak mówię, jesteś uzależniona i chodzi też w dużej mierze o ten seks, bardzo bym doradzała, żebyś na początku uwierzyła w to, że to nie jest twoja wina, że to, co się stało, to nie było przez ciebie, bo to on ci próbuje zaszczepić, on ci próbuje powiedzieć, że odszedł do kogoś innego albo, bo zazwyczaj odchodzi do kogoś innego, tylko kłamie, że potrzebuje czasu albo, albo to nie to, wymyśla jakieś głupie wymówki, ale prawda jest taka, że już ma jakąś tam inną zdobycz na celu. Um, nie wierz w to, co on mówi. Uświadom sobie, że to nie jest twoja wina, po prostu spotkałaś nieodpowiednią osobę. To jest, to jest jego problem, to, to on ma problemy ze sobą, to on stwarzał problemy, nie ty. To on wymyślał dziwne rzeczy, nie ty. Spróbuj zdystansować się do tego, spróbuj, jeżeli nie potrafisz sama, iść do terapeuty czy psychologa. Rozmawiaj z bardzo zaufaną osobą, wygaduj się, mów najwyżej w kółko to samo, żeby tego się po prostu z siebie pozbyć. Na jakiś czas, może około dwóch, trzech miesięcy, postaraj się unikać aktów seksualnych.
Bo w momencie, kiedy zaczynasz czuć się pobudzona, możesz wracać wspomnieniami, trochę mogą ci się pewne rzeczy przypominać, więc lepiej tego uniknąć i po prostu tego nie zaostrzać, nie zaostrzać. To tak jakby grzebanie trochę w ranie, która się już zrasta, ty tam będziesz paznokciem dłubał, no to wiadomo, że to, że to się tak trochę odnawia, żeby postarać się um, na jakiś czas odpuścić to. Um, medytację, jeżeli um, masz totalny zjazd i, i naprawdę sobie nie możesz poradzić, postaraj się medytować. Medytacje prowadzone są bardzo fajne, możesz znaleźć je na YouTubie, sama polecam, bo, bo sama je, um, je stosuję, stosowałam i, i naprawdę mi, mi pomogły. Um, I przede wszystkim urwanie kontaktu. Um, jest to bardzo ciężkie, zauważyłam, sama to miałam. Um, z każdą dziewczyną, z którą rozmawiam, um, które mają dosyć serdecznie, już nie chcą, ale mimo wszystko kontaktu nie muszę urywać, bo ja jestem silna, e, ja to wiem, że to koniec, um, ja, ja sobie już na to nie, nie, po, nie pozwolę yy, i on nie ma nade mną um, siły. To jest nieprawda, to jest błędne koło, dlatego że jeżeli jesteś w nałogu, to jesteś w nałogu, to tak samo jak rzucasz palenie papierosów, jest to walka sama ze sobą i to tak jakby położyć ci papierosy przed nosem i niech leżą ci teraz cały dzień, zobaczymy, czy weźmiesz, czy nie weźmiesz. Po co prowokować takie sytuacje? Po co się katować sama, sama siebie? Jeżeli widzisz, że coś ci nie służy i zdecydowałaś się, że odchodzisz, że starasz mm, się zapomnieć, dlaczego jest ci tak ciężko zablokować tą osobę na Facebooku, na Instagramie, nie wiem, w telefonie. Ty nie, nie zwalczysz tego, to trzeba naprawdę, nie wiem jak silną osobą być, żeby nie poblokować i żeby ta osoba próbowała się do ciebie odezwać, bo oni się zawsze odzywają. To mówiłam w poprzednich filmikach, dlaczego. I czasami mamy tą ochotę takiej zemsty. Ja mu zrobię to samo, niech on odczuje to, co ja czuję. Dziewczyny i chłopacy, to tak nie działa. To od razu wam mówię, to tak nie działa. Ta zemsta, która... To, co ciebie zabolało, nie zaboli narcyza. On odbiera to inaczej. To nie jest tak samo skonstruowana osoba jak ty, bo gdyby taki był, to byś nie przechodziła takiej traumy, to byś nie była tak w ten sposób traktowana. Jego zachowania są tak dziwne, na które nie masz odpowiedzi, więc nie wymagaj od słonia, żeby był mrówką. On się nie zmieni i, i nawet tego nie próbuj, nie próbuj mu cokolwiek udowadniać, bo nawet jeżeli będziesz go chciała, coś mu napiszesz, nie wiem, zadzwonisz i powiesz mu coś, co ci nie pasuje, on cię tym zaszantażuje, a potem ty się boisz.
W je-, tym strachu, który on ci sprzeda, jest właśnie ta moc jego. Im bardziej się boisz, tym bardziej lepsza jest manipulacja. Zaoszczędźcie sobie tego. Po prostu trudno, boli, poboli, przejdzie. Zamykamy, wywalamy kontakty, blokujemy, staramy się, jeżeli trzeba będzie, zmień numer telefonu, jeżeli będzie trzeba przeprowadzić się, zmień adres. Um, nie wiem, zrób coś, żebyś pomogła sobie, a nie jemu, bo, bo ty nie uzdrowisz tej osoby i nawet to nie jest w twoim, w twoim zadaniu, żebyś ty teraz uzdrawiała wszystkich, um, bo najgorzej ty na tym wyjdziesz. E, I, i tak jak powtarzam, to jest katowanie samej siebie. E, zakończyć i po prostu, i po prostu dalej mieć nauczkę, zwracać uwagę na to, e, co ktoś do ciebie mówi, dać troszeczkę więcej czasu sobie i, i, i tej nowo poznanej osobie, niż rzucimy się w to tak szybko i, mm, i na takiego troszkę wariata, bo to jest właśnie w związkach toksycznych, że to wszystko wygląda tak fajnie, bajkowo, jak nigdy przedtem i to właśnie nas gubi, to, to co, o czym tak bardzo pragniemy i bardzo marzymy i tak nam się bardzo podoba, jest nam to dane, a potem jest to nam tak mocno zabrane i, i to jest właśnie to narzędzie. Także, także pozdrawiam Was z mojego ogródka, który nie jest w ogóle jeszcze gotowy na lato, ale jest po prostu tak pięknie, że stwierdziłam, że prześlę Wam troszeczkę słoneczka. I pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam miłej niedzieli. Pa!